Kolejnym elementem wyposażenia jest apteczka. Pomimo że strzelectwo jest bardzo bezpiecznym sportem, zawsze może się coś wydarzyć i w takim czasie nie powinno się szukać tego najbardziej potrzebnego sprzętu. Dobrze, żeby też był na pasie umieszczony w taki sposób, żeby można było sięgnąć lewą i prawą ręką i wyciągnąć ją swobodnie, a także żeby inne osoby mogły bez trudu po nią sięgnąć. Następnie przechodzimy do sekcji prawej strony, gdzie za apteczką w moim przypadku ja mam ładownicę karabinową, gdzie mam magazynek, gdy pracuję na lewej ręce, tak żeby można było obsłużyć karabinek i wymienić magazynek ręką prawą, ale też mam uchwyt, który sobie wykorzystuję do treningów na potrzeby timera strzeleckiego, tak żeby mu się nie działa krzywda i żeby się nie zarysował, nie uszkodził.